Kobiety o lewicowych poglądach widzą przecież te liczby, słyszą o incydentach, a jednak wiele z nich wciąż woła o przyjmowanie wszystkich, bez weryfikacji, bez ograniczeń. Dlaczego? Czy to naiwność, głupota, ideologia? Może kryje się tam coś, o czym mógłby wypowiedzieć się Freud, gdyby żył, co? Panie z lewicy, jak to z wami jest? Macie tam ochotę na jakąś świeżynkę? Jakiś inny owoc o innym smaku? O to może wam chodzi? A może coś głębszego? Coś, co przypomina ten sztokholmski dramat zakładników z banku. Nagle, gdy zaczynają ginąć kobiety, kobiety wracające z pracy, zabijane przez konkretnych ludzi, żadna feministka nie zabiera głosu, nie organizuje protestów, nie wybija szyb, nie niszczy kościołów, posterunków policji. Żadna. Wyobraźmy sobie więc Europę jako taki bank, w którym wszyscy jesteśmy zakładnikami niekontrolowanej już sytuacji. Imigranci w ogromnej większości szukający lepszego życia stają się w oczach niektórych kobiet symbolem ofiary. Uciekinierami przed wojną, biedą, prześladowaniami. Ale motywacje nie mają żadnego znaczenia, gdy nie ma systemów, które pozwalają wyłapać dziesięć procent terrorystów i bandytów, którzy są ukryci wśród dziewięćdziesięciu procent pozostałych. Przecież jedna z tych wariatek mówiła niedawno, że nawet gdyby spośród tych pięciu tysięcy imigrantów był jeden terrorysta, który zabiłby pięćdziesięciu Polaków, to i tak warto było to zrobić dla uratowania czterech tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu przybyszów. To jest ranna i okaleczona psychika. Psychika niewydolna, na podstawie której tworzone są prawa w Polsce przecież. Bo te kobiety nie były przypadkowymi grażynami. One zajmują funkcje w naszym państwie. Te kobiety wychowane na lewicowych ideałach, często przez jednego rodzica, gdzie matka zmienia partnera i chłopa, przyprowadza nowego do domu co dwa tygodnie. One sobie wmawiają te ideały równości i solidarności, czują moralny obowiązek pomocy. Jak ci zakładnicy w Sztokholmie, którzy w drobnych gestach Olsona, podaniu wody, rozmowy, widzieli człowieka, a nie zagrożenie.